Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Opowieści Kryminalnych. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o wydarzeniach z roku dwa tysiące dziesiątego, które miały miejsce w Long Beach. Zapraszam do wysłuchania historii Daniela Wozniaka. W dzisiejszej historii przeniesiemy się do roku dwa tysiące dziesiątego, do miasta Long Beach znajdującego się w stanie Kalifornia w Stanach Zjednoczonych. W mieście tym mieszkała dwudziestotrzyletnia Julie Kibuishi, która w tamtym czasie studiowała projektowanie mody. Była ona jednym z trojga dzieci japońskich emigrantów. Miała dwóch starszych braci i kiedy jej mama była w trzeciej ciąży, spodziewała się, że urodzi się kolejny syn. Tak zresztą uważali lekarze. Jednak ku zaskoczeniu wszystkich w dniu Świętego Walentego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku na świat przyszła dziewczynka. Od samego początku była ona oczkiem w głowie całej rodziny. Julie uwielbiała taniec od najmłodszych lat. Już jako pięciolatka zaczęła od stepowania, a w późniejszym czasie poznawała różne inne style tańca. Taniec był dla niej całym światem. Julie była dziewczyną, której nie brakowało poczucia humoru. Zawsze była uśmiechnięta i gotowa do strojenia żartów. Była też bardzo miłą osobą. Zależało jej na tym, aby nigdy nie wyrządzić komuś krzywdy czy nie sprawić przykrości. Zawsze dbała o innych ludzi. Kiedy studiowała na uniwersytecie, poznała chłopaka, który był od niej starszy o trzy lata. Nazywał się Sam Herr i dla Julie był on tylko przyjacielem. Nigdy nie łączyło ich nic więcej, nie było żadnego romansu między nimi, po prostu byli parą przyjaciół, która lubiła spędzać czas razem. Dziewczyna spotykała się z Samem również po to, aby udzielać mu korepetycji z antropologii i najwyraźniej spotkania te były bardzo owocne, ponieważ Sam zaczął otrzymywać coraz lepsze stopnie z tego przedmiotu. Sam w przeciwieństwie do Julie nie miał żadnego rodzeństwa. Jego mama nie najlepiej zniosła poród, dlatego też rodzice chłopaka postanowili, że będzie on ich jedynym synem. Jako nastolatek Sam był chłopakiem, który przysparzał swoim rodzicom trochę zmartwień. Zaczął się spotykać z nieodpowiednimi ludźmi i w roku dwa tysiące drugim jeden z jego kolegów został zabity. Sam był wówczas podejrzewany o to, że to on wystawił swojego kolegę tym ludziom, którzy odebrali mu życie. To on zaproponował mu udanie się do miejsca, gdzie później doszło do całego zajścia i to on go tam zawiózł. Postawiono mu wówczas zarzuty i osiemnastolatek spędził w areszcie prawie rok, oczekując na proces. Na jego szczęście w trakcie procesu został uniewinniony i został wypuszczony na wolność. Ale pobyt w więzieniu był dla niego ogromnym przeżyciem. Był to najgorszy okres w jego życiu i sam nie zamierzał tam wracać. Nigdy więcej. W związku z tym zerwał ze swoim wcześniejszym życiem, nie kontaktował się już więcej z ludźmi, z którymi zadawał się przed pobytem w więzieniu.
Sytuacja ta bardziej zbliżyła go również do jego rodziców. Spędzali oni ze sobą więcej czasu i chłopak nawet wytatuował sobie na ramieniu serce z różami, w środku którego widniały dwa słowa: mama i tata. Po wyjściu na wolność Sam podejmował się różnych zajęć. Pracował w ochronie, zajmował się strzyżeniem psów, czy pracował w firmie kurierskiej. Zmieniał pracę co jakiś czas, aż do momentu, kiedy zdecydował się wstąpić do wojska. Jego ojciec i stryj co jakiś czas próbowali go przekonać, że to może być dla niego dobre rozwiązanie. Ale dopiero kiedy jego kolega ze szkoły wstąpił do wojska i opowiedział Samowi, jak to wygląda z punktu widzenia osoby, która się tam znajduje, Sam podjął decyzję, że taki będzie kolejny krok w jego życiu. Zostanie żołnierzem. Początkowo odbywał służbę w Karolinie Południowej i Georgii, aby ostatecznie zostać wysłanym do Europy, gdzie stacjonował we Włoszech i w Niemczech. Z tego ostatniego kraju został nawet wysłany na krótki okres do Afganistanu. Kiedy powrócił do Niemiec, poznał tam dziewczynę i spotkanie to było początkiem poważnego związku. Spotykali się oni nie tylko w Niemczech, ale również po powrocie Sama do Stanów Zjednoczonych. Katarina kilka razy przyjeżdżała do niego, aby spędzić czas wraz z Samem i jego rodziną. Mieli oni poważne plany względem siebie. Planowali w przyszłości założyć rodzinę. Ale póki co Katarina była narzeczoną Sama i mieszkała tysiące kilometrów od niego. dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dziesiątego roku Julie spędzała dzień ze swoim bratem, który miał wkrótce wstąpić w związek małżeński. Dziewczyna wiedziała, że będzie druhną na jego ślubie i kiedy spotkali się tamtego dnia w restauracji, rozmawiali głównie o tym. Jej brat dał jej nawet tiarę, którą miała mieć na głowie w dniu jego ślubu. To był dzień, na który wszyscy z niecierpliwością czekali. Jeszcze tego samego dnia, około godziny dwudziestej trzeciej, Julie otrzymała kilka wiadomości wysłanych przez jej przyjaciela Sama. Bardzo zależało mu na tym, aby się razem spotkać. W es em esach tych pisał, że ma jakieś rodzinne problemy i potrzebuje kogoś, z kim mógłby to omówić. Prosił, aby Julie przyszła do jego mieszkania około północy. Zależało mu również na tym, aby przyszła sama i nikomu nie mówiła o tym, gdzie idzie. Te ostatnie prośby były trochę dziwne, ale czasami, kiedy człowiek znajduje się w stresującej sytuacji, wypisuje różne rzeczy. Dlatego też Julie nie zastanawiała się zbytnio nad tym. Sam był jej przyjacielem i zawsze była gotowa, aby mu pomóc. Następnego dnia, dwudziestego drugiego maja, rodzice Sama zaczęli się niepokoić. Był on z nimi umówiony na tamten weekend, miał przyjechać do ich domu. Ale był już wieczór, a on ani nie dojechał do nich, ani nie można było się do niego dodzwonić. Za każdym razem, kiedy jego ojciec Steve próbował do niego dzwonić, telefon Sama był wyłączony.
Tylko że jego syn nigdy nie wyłączał telefonu. Dlatego z każdym kolejnym nieodebranym połączeniem jego ojciec coraz bardziej się denerwował. Ponieważ nigdy wcześniej nie zachowywał się w ten sposób, Steve zdecydował się pojechać do mieszkania, które sam wynajmował, aby sprawdzić, czy wszystko z nim w porządku. Kiedy dojechał na miejsce, pukał do drzwi, ale nikt nie otwierał. A ponieważ ojciec chłopaka dysponował zapasowymi kluczami do jego mieszkania, wszedł do środka. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało jak zawsze. Sam raczej dbał o swoje mieszkanie i tak jak zawsze wszędzie panował porządek. Dopiero kiedy jego ojciec wszedł do sypialni, zobaczył coś, czego się nie spodziewał. Częściowo na łóżku, a częściowo na podłodze leżała dziewczyna. Jej spodnie były zsunięte do kolan, a na jej plecach, na bluzce, znajdował się napis zrobiony czarnym markerem. Cała twoja, a później jeszcze niecenzuralne słowo. Steve nie miał wątpliwości, że dziewczyna już nie żyła. Wokół niej na łóżku znajdowało się tak wiele krwi, a do tego nie dawała ona żadnych oznak życia. Postanowił jednak to sprawdzić. Podszedł bliżej, aby sprawdzić puls i kiedy odsłonił włosy z jej twarzy, od razu poznał, kim była ta dziewczyna. Poznał ją jakiś czas wcześniej, kiedy przyjechał do mieszkania swojego syna. Uczyli się oni wówczas razem. Później Julie nieraz była gościem w ich domu. Wiedzieli, że jest dobrą przyjaciółką Sama i zapraszali ją na kolację czy obiad. Oczywiście zdawali sobie sprawę z tego, że poza przyjaźnią nie łączy ich nic więcej. Sam traktował ją jak siostrę, a jego rodzice jak córkę, której nigdy nie mieli. Dlatego też, kiedy ojciec Sama zorientował się, kto leży na łóżku w sypialni jego syna, był w szoku. Od razu zaczął się zastanawiać, gdzie może być Sam. Czy jemu również stała się jakaś krzywda? Czy możliwe było, żeby on zabił Julie? Mężczyzna sprawdził wszystkie pomieszczenia, ale nigdzie nie było śladów jego syna. Kiedy na miejscu pojawiła się policja powiadomiona przez Steve'a, od razu mogli powiedzieć, w jaki sposób odebrano życie Julie. Ktoś skierował broń w jej stronę i mierząc w głowę dwukrotnie nacisnął spust. I wszystko wskazywało na to, że zrobił to sam. Służył on przez jakiś czas w wojsku, gdzie miał dostęp do broni, a dodatkowo na jego niekorzyść działał fakt, że chłopak w przeszłości był aresztowany jako podejrzany o udział w zabójstwie. Jednak jego ojciec był przekonany, że sam tego nie zrobił. Znał go bardzo dobrze i wiedział, jakim był człowiekiem po opuszczeniu więzienia. Wiedział, że zrobiłby wszystko, żeby tylko ponownie tam nie trafić. Wiedział też, że sam nigdy nie skrzywdziłby Julie.
Kiedy policjanci byli jeszcze w mieszkaniu chłopaka, mieli możliwość porozmawiania z jego przyjacielem, który mieszkał w tym samym bloku. Byli oni umówieni dzień wcześniej, ale Sam nie pojawił się w umówionym miejscu. Nie odbierał też telefonu i nie odpowiadał na es em esy. Przyjaciel ten był kilka razy w jego mieszkaniu, ale nikt nie otworzył mu drzwi. Nic nie wskazywało też na to, że Sam może być w środku. Co więc się stało z dwudziestosześciolatkiem? Czy odebrał on życie Julie i zaraz po tym gdzieś uciekł? Policjanci uważali, że jest to najbardziej prawdopodobna wersja. Tym bardziej, że sprawdzono telefon dziewczyny, który znaleziono przy niej i odnaleziono tam wiadomości, które Sam wysyłał do niej na krótko przed tym, zanim pojawiła się w jego mieszkaniu. Było oczywiste, że to on ją tam zwabił. Brat dziewczyny, który był akurat z nią w momencie, kiedy otrzymała te wiadomości, przyznał, że wydawały jej się one trochę dziwne. Szczególnie kiedy Sam napisał, że chce tylko z nią porozmawiać. Nie zależy mu na tym, aby doszło między nimi do zbliżenia. Relacja Julie i Sama była zawsze czysto przyjacielska. Nigdy nie doszło między nimi do czegoś więcej, nawet do zwykłego pocałunku, a co dopiero stosunku. Dziwne było, że Sam w ogóle o tym pisał. Dobrze wiedział, że Julie ma chłopaka, ale dwudziestotrzylatka chciała pomóc swojemu przyjacielowi i dłużej się nad tym nie zastanawiała. Kiedy wybrała się do jego mieszkania, rozmawiała przez telefon ze swoim bratem. Gdy była już przed drzwiami mieszkania Sama, mogła usłyszeć, jak chłopak płacze. Wiedziała wtedy, że coś poważnego musiało się stać. I wtedy rodzeństwo przerwało swoją rozmowę i to był ostatni raz, kiedy brat Julie z nią rozmawiał. Rozpoczęto poszukiwania Sama. Ze względu na jego przeszłość, zarówno wojskową, jak i fakt, że spędził w więzieniu blisko rok, uważano, że może on być niebezpieczny dla otoczenia. W mieszkaniu nie znaleziono broni, dlatego podejrzewano, że chłopak mógł ją mieć przy sobie. Wszystkie te informacje zostały przekazane do wiadomości publicznej. Być może ktoś widział chłopaka i mógł pomóc w jego zatrzymaniu. Ale póki co żadna informacja nie pomogła śledczym dotrzeć do Sama. A w tym czasie, kiedy policjanci zajmowali się poszukiwaniem dwudziestosześciolatka, ojciec chłopaka, który miał dostęp nie tylko do jego mieszkania, ale również do konta bankowego, zauważył, że już po tym, jak chłopak zniknął, z jego konta były wypłacane pieniądze. Sam pomimo młodego wieku miał na swoim koncie ponad sześćdziesiąt tysięcy dolarów, które zdołał odłożyć głównie w czasie, kiedy służył w wojsku. Jego ojciec zwrócił uwagę na to, że w ostatnich dniach kilka razy z bankomatu wypłacano po czterysta dolarów. Steve oczywiście poinformował o wszystkim policję, ale też nie zamierzał czekać z założonymi rękami. Próbował trochę na własną rękę odnaleźć Sama. Chciał dowiedzieć się jak najwięcej na temat ostatnich dni przed jego zniknięciem.
Ponownie rozmawiał z jego przyjacielem Jake'iem. To z nim Sam był umówiony na dzień przed odnalezieniem ciała Julie. Jake wynajmował mieszkanie razem z jeszcze jednym chłopakiem, Dave'em. Oboje byli dobrymi przyjaciółmi Sama i często razem spędzali wolny czas. Dave, rozmawiając z ojcem chłopaka, przekazał mu, że słyszał od Sama, że tamtego dnia, kiedy miał się spotkać z Jake'iem, był wcześniej umówiony z Danielem, który mieszkał również w tym samym budynku. Daniel Wozniak był aktorem i poprosił dwudziestosześciolatka, aby pomógł mu w teatrze przy przygotowaniu scenografii. Nie był on jakimś wyjątkowo bliskim przyjacielem Sama, ale zdarzało się, że spotykali się od czasu do czasu. Wszystko wskazywało na to, że Daniel mógł być jedną z ostatnich osób, które widziały się z Samem przed jego zaginięciem. Jeżeli oczywiście do ich spotkania doszło. Może Sam nie pojawił się na nim, tak samo jak nie spotkał się z Jake'iem. Dlatego też Steve musiał natychmiast z nim porozmawiać. Liczył na to, że Daniel może posiadać informacje, które pozwolą na ustalenie tego, co się stało. Daniel jak najbardziej starał się pomóc Steve'owi. Jak już wspomniałam, nie byli oni bliskimi przyjaciółmi, ale byli sąsiadami i spędzili razem kilka wieczorów. Ale kiedy ojciec chłopaka rozmawiał z nim, miał wrażenie, że Daniel go okłamuje, albo przynajmniej coś przed nim ukrywa. Kiedy zaczął mu opowiadać o tym, jak Sam żalił mu się, że ma problemy nie tylko ze swoimi rodzicami, ale również z dziewczyną, Steve wiedział, że Daniel to wszystko wymyśla. Między Samem a jego rodzicami układało się lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Dwudziestosześciolatek nie miał też żadnych problemów w związku z Katariną. Nie mieszkali oni razem, ale tylko dlatego, że dawali sobie jeszcze trochę czasu. Oboje byli młodzi, nie musieli się spieszyć. W ogóle dziwne było to, że przyjaciele Sama nic nie wiedzieli na temat tych problemów. Dlaczego niby miałby on się zwierzać Danielowi, który był tylko znajomym z tego samego budynku, a nic nie powiedzieć przyjaciołom, z którymi spędzał większość czasu? Wszystko to wydawało się Steve'owi podejrzane. Zresztą nie tylko jemu. Policjanci również zaczęli obserwować Daniela. I pewnego dnia, śledząc go, dojechali do miejsca, gdzie Daniel spotkał się z jakimś młodym chłopakiem. Policjanci byli świadkiem, jak ten chłopak przekazał Danielowi kopertę i zaraz po tym się rozeszli. Funkcjonariusze postanowili śledzić wówczas tego chłopaka i kiedy dotarli w okolice domu, w którym mieszkał, zauważyli, że pod dom podjechał dostawca pizzy. Zatrzymano od razu tego dostawcę i kiedy sprawdzono sposób zapłaty, okazało się, że zapłacono kartą Sama. Czyżby ukrywał się on w domu tego nastolatka?
Nie było innego wyjścia, jak to sprawdzić. Policjanci zapukali do drzwi domu tego chłopaka i sprawdzili wszystkie pomieszczenia. Ale nigdzie nie było Sama. Chłopak ten, szesnastoletni Wesley Frelich, zapewniał też, że musiało dojść do jakiejś pomyłki. Nie używał on czyjejś karty do płacenia za pizzę. Ale policjanci nie mieli zamiaru tak łatwo się poddawać. Poinformowali go, że ta karta należy do osoby, która jest powiązana z zabójstwem. Dodatkowo byli w posiadaniu zdjęć człowieka, który wypłacał pieniądze z bankomatu, używając właśnie tej karty. I o dziwo, osoba ta była bardzo podobna do szesnastolatka. I to był moment, w którym do chłopaka dotarło, że to nie są żarty. Ze łzami w oczach przyznał się do wszystkiego. Co prawda używał on karty Sama, ale robił to na prośbę Daniela Wozniaka. To on mu ją dał i poprosił, aby Wesley pomógł w wypłacaniu pieniędzy z konta. Miał on wypłacić jak najwięcej pieniędzy, a po jakimś czasie sam zamierzał zgłosić kradzież tej karty do banku. Dzięki temu oszustwu bank miał mu zwrócić te niby skradzione pieniądze. Oczywiście nie było to zgodne z przepisami, dlatego też Daniel poprosił nastolatka, żeby za każdym razem, kiedy udawał się do bankomatu, zakładał czapeczkę i okulary przeciwsłoneczne. Wesley nie był od razu przekonany co do tego, czy chce w tym uczestniczyć, ale też nie bardzo potrafił odmówić Danielowi. Był on od niego dziesięć lat starszy i znali się oni z teatru. Wesley był dopiero na początku swojej aktorskiej kariery, a Daniel już nie raz występował na deskach teatru. Dla nastolatka był on takim człowiekiem, jakim sam w przyszłości chciałby być, wzorem do naśladowania. Nie potrafił mu odmówić, dlatego wziął od Daniela kartę Sama, wypłacał pieniądze z bankomatu i przekazywał je Danielowi. Tamtego dnia, kiedy policjanci widzieli, jak podaje Danielowi kopertę, w środku było czterysta dolarów. I tutaj może powiem kilka słów na temat Daniela Wozniaka. W roku dwa tysiące dziesiątym był on bezrobotnym aktorem, który intensywnie udzielał się w lokalnym teatrze. Nie była to jednak praca, za którą otrzymywał pieniądze. Robił to społecznie. Jednak Daniel od zawsze wiedział, że aktorstwo to jest to, czym chciałby się zajmować w swoim życiu. Dlatego też ważne dla niego było, aby zdobywać doświadczenie w tym zawodzie. Nawet jeśli musiałby robić to nieodpłatnie. Czasami próbował podejmować się jakiejś pracy, ale w większości przypadków kończyło się to w ten sam sposób. Zwalniano go za kradzież. Daniel chyba przez całe swoje dorosłe życie narzekał na brak pieniędzy. Brak pracy, która przynosiłaby mu stały dochód, sprawiał, że praktycznie żył z dnia na dzień.
W tym samym teatrze co Daniel występowała dziewczyna Rachel Buffett, która była jego narzeczoną. Spotykali się oni już od dłuższego czasu i w lutym dwa tysiące dziesiątego roku wprowadzili się do budynku, w którym mieszkał Sam Herr. Czyli zamieszkali tam na trzy miesiące przed tragicznymi wydarzeniami, ale Daniel zdążył się już poznać z Samem. Byli w tym samym wieku i czasami zdarzało się, że spędzali ze sobą czas razem. Chociaż nie byli jeszcze na takim etapie, który można by nazwać przyjaźnią. Ale ponieważ ani Daniel, ani Rachel nie mieli stałej pracy, mieli duże problemy z tym, żeby opłacać czynsz na czas. Często zdarzało się, że musieli korzystać z pomocy innych osób. Pożyczali od nich pieniądze, które miały służyć do zapłaty czynszu. Ale pomimo tego, że praktycznie nie wiązali końca z końcem, zdecydowali się na ślub i oczywiście wystawne wesele. Wszystko było już zaplanowane. dwudziestego ósmego maja Daniel i Rachel mieli zostać mężem i żoną, a po weselu, którego nie mogli się już doczekać, planowali się wybrać w podróż do Meksyku. Wszystko fajnie, tylko kto za to zapłaci, skoro oni sami nie mieli nawet wystarczająco pieniędzy, aby zapłacić za mieszkanie. Wyglądało to dość podejrzanie i policjanci przeczuwali, że to Daniel może być odpowiedzialny za śmierć Julie. Co gorsze, przypuszczali, że być może Sam nie ucieka przed sprawiedliwością, tylko również może już nie żyć. Dlatego też dwudziestego szóstego maja Daniel został aresztowany i zrobiono to w trakcie jego wieczoru kawalerskiego, na którym oczywiście bawił się znakomicie. Daniel z ulgą przyjął zatrzymanie przez policję. Od razu powiedział, że miał już dość ukrywania prawdy. Nie chciał już dłużej kryć Sama. I w trakcie przesłuchania opowiedział dokładnie o tym, co się wydarzyło kilka dni wcześniej. Tego samego dnia, kiedy ojciec Sama odkrył w jego mieszkaniu ciało Julie, około ósmej rano Sam przyszedł do Daniela i przyznał się do tego, że w jego mieszkaniu znajduje się człowiek, który nie żyje. Opowiedział mu o tym, że dzień wcześniej czuł się nie najlepiej, był trochę zdołowany i postanowił utopić smutki w alkoholu. Później do tego wszystkiego dołożył jeszcze inne używki. Napisał wtedy kilka wiadomości do Julie, aby przyszła do jego mieszkania. Nie chciał być sam. Wiedział, że jej towarzystwo może wpłynąć na poprawę jego samopoczucia. Kiedy dziewczyna już przyszła, Sam próbował doprowadzić do zbliżenia, jednak ona kompletnie nie miała na to ochoty. Wtedy w złości odebrał jej życie. Kiedy Sam opowiedział o wszystkim swojemu sąsiadowi, Daniel zawiózł go do centrum handlowego i to był ostatni raz, kiedy go widział.
Śledczym trudno było uwierzyć w tę wersję wydarzeń, jednak w tamtym momencie nie dawali tego po sobie poznać. Udawali, że całkowicie wierzą Danielowi. Powiedzieli mu, że jednak muszą pobrać od niego próbkę D N A, aby w ten sposób wyeliminować go z grupy podejrzanych. Wtedy Danielowi zaczęły się przypominać rzeczy, o których wcześniej nie wspominał policjantom. Przypomniał sobie, że w piątek dwudziestego pierwszego maja był w mieszkaniu Sama i z pewnością korzystał z jego toalety. Domyślił się zapewne, że skoro pobrano od niego próbkę D N A, to najprawdopodobniej badania wykażą obecność jego D N A w tym mieszkaniu. Musiał wyprzedzić fakty i przyznać się do wszystkiego. Kiedy policjanci przycisnęli go trochę bardziej, zaczął on się gubić w swoich zeznaniach. Opowiadana historia zaczęła się zmieniać. Daniel dodawał jakieś nowe szczegóły, które niekoniecznie pasowały do tego, co powiedział wcześniej. Całe przesłuchanie robiło się coraz bardziej stresujące dla niego, dlatego też w pewnym momencie odmówił dalszej współpracy i postanowił wrócić do celi. Skorzystał wtedy z możliwości wykonania telefonu i zadzwonił do swojej narzeczonej Rachel. Nie wiedział jednak, że połączenie to było nagrywane. Rachel powiedziała mu wtedy, że jego brat Tim przekazał jej, że ma jakieś dowody rzeczowe. Dokładnie nie wiedziała, o co chodzi, ale zamierzała to przekazać śledczym. Kiedy słowa te dotarły do Daniela, można było usłyszeć w jego głosie, że się załamał. Uzmysłowił sobie wówczas, że to już koniec jego gierek. Wszystko wyjdzie na jaw. Doszedł wtedy do wniosku, że najlepiej będzie, kiedy sam się do wszystkiego przyzna. I czternaście godzin po tym, jak został zatrzymany, Daniel zaczął mówić prawdę. Cóż więc wydarzyło się kilka dni przed tym przesłuchaniem? Daniel dobrze wiedział, że na koncie Sama znajduje się znaczna kwota pieniędzy. Kiedy czasami rozmawiali o problemach finansowych, Sam proponował Danielowi wstąpienie do wojska, gdzie istniała możliwość odłożenia pieniędzy. Może to pozwoliłoby w rozwiązaniu finansowych problemów Daniela i Rachel. Sam jako przykład podał, ile jemu udało się odłożyć przez ten czas, kiedy odbywał służbę. Ale Daniel nie miał zamiaru iść jego śladami. Bardziej kombinował, w jaki sposób mógłby przejąć jego pieniądze. Taka kwota pozwoliłaby mu na opłacenie wystawnego wesela, które zbliżało się dużymi krokami, jak również na zapłacenie za wycieczkę do Meksyku, gdzie wraz z Rachelem mieli się udać w podróż poślubną. I jak tylko Daniel dowiedział się o oszczędnościach swojego sąsiada, zaczął planować sposób, w jaki odbierze mu życie. W tamten feralny piątek poprosił Sama o pomoc w teatrze. Kiedy znaleźli się na strychu budynku, Daniel wyjął pistolet i nacisnął spust dwukrotnie. Sam nawet nie mógł się niczego spodziewać, ponieważ Daniel stał za nim.
Mężczyzna wyjawił śledczym, w jakich miejscach mogą odnaleźć ciało Sama. Musiał je zostawić w kilku miejscach. Po pierwsze, w ten sposób było je łatwiej ukryć, a po drugie, gdyby jednak ktoś je odnalazł, trudniej byłoby je zidentyfikować. Po tym, jak Sam już nie żył, Daniel zaczął się przygotowywać do przedstawienia, w którym grał tamtego wieczoru. Był to musical i mężczyzna na scenie dawał z siebie wszystko. Nikomu do głowy by nie przyszło, że kilka godzin wcześniej odebrał komuś życie. Ale dlaczego zabił Julie? Dziewczyna musiała zginąć, aby wszystko wskazywało na Sama. Korzystając z telefonu swojego sąsiada, już po musicalu Daniel napisał do niej wiadomości, prosząc o to, by przyszła do jego mieszkania. Kiedy się tam pojawiła, zwabił ją do sypialni i tam postąpił z nią dokładnie w ten sam sposób jak z Samem. Kiedy już było po wszystkim, jedyne co musiał zrobić, to zacząć wypłacać pieniądze z konta Sama. Zdawał sobie jednak sprawę z tego, że w większości bankomatów znajdują się kamery. Dlatego też wykorzystał do tego znajomego szesnastolatka. Daniel wiedział, że chłopak uważa go za swojego mentora i raczej nie będzie próbował mu odmówić. Czyli dwie osoby musiały zginąć, żeby on i jego rodzina mogli dobrze się bawić na weselu oraz żeby mógł zabrać Rachel na wycieczkę do Meksyku. Daniel Wozniak przyznał się do wszystkiego. Dodatkowo śledczy znaleźli się w posiadaniu dowodów, o których mówił jego brat. Po zabójstwie Daniel przekazał mu plecak, który Tim miał zniszczyć, jednak on tego nie zrobił. Zostawił tylko plecak w ogrodzie swoich rodziców. I kiedy Daniel został zatrzymany, Tim przekazał ten plecak policji. W środku były przedmioty należące do Sama, jego ubrania, telefon, portfel czy książeczka czekowa. Ale oprócz tych wszystkich rzeczy, które należały do Sama, w plecaku znajdował się również pistolet, którego tamtego dnia używał Daniel. Ustalono również, że dwudziestosześciolatek w internecie wyszukiwał informacji dotyczących sposobów na jak najszybsze odebranie życia człowiekowi, czy w jaki sposób pozbyć się ciała. Dowodów było tak wiele, że proces w tej sprawie był tylko formalnością. Ale pomimo tego, że Danielowi postawiono zarzuty w roku dwa tysiące dziesiątym, do procesu doszło dopiero w roku dwa tysiące szesnastym. Stało się tak z powodu różnych opóźnień. I kiedy wysłuchano wszystkich dowodów, ława przysięgłych obradowała przez zaledwie godzinę i po tym czasie pojawili się na sali sądowej z uzgodnionym wyrokiem. Uznano Daniela winnym zabicia zarówno Julie, jak i Sama i został on skazany na karę śmierci. Początkowo odbywał karę w więzieniu o zaostrzonym rygorze, ale w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Daniel został przeniesiony do innego więzienia, gdzie ten rygor jest dużo mniejszy, a co więcej, mężczyzna ma możliwość pracowania. Oczywiście rodziny Julie i Sama są oburzone tą zmianą. Szczególnie ojciec Sama uważał, że kara dla Daniela powinna być najsurowsza z możliwych. Póki co nie wiadomo, kiedy zostanie wykonana kara śmierci.
Od samego początku wszyscy zastanawiali się, jaki był udział Rachel w tych zabójstwach. Czy mogła ona nic nie wiedzieć na temat tego, co planuje jej narzeczony? Przecież ich ślub miał się odbyć zaledwie kilka dni później. Wydawałoby się, że powinna zdawać sobie sprawę z tego, że nie mają wystarczająco dużo pieniędzy, aby pozwolić sobie na tak wystawne wesele, jakie planowali. Pomimo tego, że dziewczyna cały czas obstawała przy tym, że jest niewinna, o czym mówiła nawet w programach telewizyjnych, śledczy podejrzewali, że jej rola w tych zabójstwach była znaczna. Nie udało się jednak znaleźć żadnych dowodów na to, że dziewczyna wiedziała cokolwiek na temat planów Daniela. I w roku dwa tysiące osiemnastym postawiono jej zarzuty utrudniania śledztwa poprzez celowe okłamywanie funkcjonariuszy. Miała ona okłamywać policjantów dwadzieścia razy, między innymi na temat tego, co robił Daniel dwudziestego pierwszego maja, czyli w dniu, kiedy zabił Sama i Julie. Śledczy ustalili, że opuścił on mieszkanie na trzy godziny, czego niestety Rachel im nie powiedziała. Została za to skazana na trzydzieści dwa miesiące pozbawienia wolności. Nie odbyła jednak całej kary, bo już w roku dwa tysiące dziewiętnastym została wypuszczona na wolność. Brat Daniela Tim został również oskarżony o pomoc w tuszowaniu zabójstwa. Wiedział, że jego brat przekazał mu jakieś przedmioty, które miał zniszczyć i nic nie zrobił z tą informacją. Groziło mu za to do trzech lat pozbawienia wolności, ale ponieważ przyznał się on do wszystkiego, otrzymał wyrok trzech lat pozbawienia wolności w zawieszeniu. To jest już koniec tej historii. Dziękuję za wysłuchanie jej do końca. Do usłyszenia. Cześć.